Pan z wami. Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei, i tam nauczał w szabat. Zdumiewali się Jego nauką, gdyż słowo Jego było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: Milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: Cóż to za słowo, że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą? I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy. Oto słowo Pańskie. Słowo Chrystusa jest pełne mocy. Jest to słowo, które stwarza człowieka na nowo, wyzwala go spod panowania złych mocy, złych duchów. Duchy znają doskonale świat duchowy, również i te złe duchy. Człowiek zmysłowy może nie dostrzegać rzeczywistości duchowej, ale złe duchy doskonale rozumieją, z kim mają do czynienia. I to och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Wiem, kto jesteś, święty Boga. To było wszystko prawdziwe. Przyszedłeś nas zgubić, tak. Święty Jan napisał, że Pan Jezus przyszedł po to, żeby zniweczyć dzieła diabła. To wszystko, co diabeł zrobił, miało być zniweczone. Jest niweczone mocą tego słowa. Jeżeli ktoś z wiarą przyjmuje słowo, to w nim następuje uwolnienie. I dzisiaj Pan Jezus, kiedy do każdego z nas mówi, to mówi po to, żeby dokończyć dzieło stworzenia. Szabat jest to czas zaniechania naszej działalności po to, żeby Bóg w nas mógł dokończyć to, co rozpoczął. Rozpoczynając dzieło stworzenia, pragnął Bóg, żebyśmy byli Jego obrazem, ale obrazem podobnym do Niego.
Po grzechu pierworodnym to podobieństwo bardzo jest niewielkie. Dlatego Pan Jezus przyszedł, aby nas uzdrowić, skorygować, uwolnić i żebyśmy, patrząc na Jego oblicze, które jest doskonale podobne do oblicza Ojca, nie tylko uczyli się, jak być podobnymi do Boga, ale żeby rzeczywiście naśladować Chrystusa. Żeby w sposób też mentalny, czyli w myślach, pragnieniach, słowach, uczynkach, spodobać się Bogu Ojcu, bo będziemy podobni do Jego Syna, Jezusa Chrystusa. Pan Jezus głosi, ale to głoszenie jest zakrzykiwane, bo ten opętany, zły duch przez człowieka opętanego w synagodze przeszkodził w nauczaniu. Krzyczał w niebo głosy. Ten krzyk i dzisiaj może być słyszalny, bo często zło jest bardziej słyszalne, zauważalne, krzyczące niż dobro. Dlatego dzisiaj Pan Jezus mówi: milcz i wyjdź z niego. Zupełnie nie dyskutuje ze złem. Nie wolno nam wchodzić w dialog ze złym duchem. Ewa, która chciała bronić Boga, popełniła błąd. Po prostu zaczęła dialogować. Adam popełnił błąd, bo był tolerancyjny. Pozwolił jej na wszystko, co chciała. Nie przyszedł jej z pomocą, nie powiedział do demona: milcz i odejdź od niej, nie uwodź mojej żony. Pan Jezus przychodzi i właśnie daje nam przykład, jak postępować, kiedy przychodzi pokusa. Przerwać. Mieć taką pozytywną, taką Bożą asertywność. Umieć powiedzieć nie. Nie i koniec. Wyjdź. Nie dyskutujemy. I dzisiaj żyjemy w takim czasie, gdzie jest bardzo dużo takich postaw tolerancyjnych, gdzie ludzie myślą, że trzeba wszystkim pozwolić na każdą opinię. Ale czasem potrzeba stanąć w obronie prawdy i powiedzieć: nie, nie zgadzam się. Nie kontynuuję dalej rozmowy na ten temat, bo to jest nieprawdziwe, bo to jest obraźliwe, to obraża Boga. Dzisiaj potrzebujemy takiej mocy z wysoka, mocy słowa. Prośmy dzisiaj Chrystusa, którego przyjmiemy do serca, aby przez nasze serca, przez nasze słowa i uczynki mógł się wypowiadać, abyśmy też przyjmowali od Chrystusa słowo z władzą i mocą do tego, aby zakazywać złym duchom nas kusić.